Marcin Dymiter. Notatki z terenu. Wydawnictwo Części Proste. Ten zbiór mikroesejów to zachwycająca próba opisu niecodziennej działalności zwanej field recording. Nieustannie dostrajając swój język do poszczególnych miast i miejsc, które przemierza, język poetycki, a zarazem sprawozdawczy, rytmiczny, ale nigdy gromki, Dymiter stara się uzmysłowić nam istotę swojej pasji i w jakimś przynajmniej stopniu przełożyć na słowa owo ulotne uniwersum naturalnych i cywilizacyjnych dźwięków, które pracowicie z nieskończonym skupieniem nagrywa dzień po dniu na swój rekorder.
Nagrywanie jest stanem jedynym w swoim rodzaju. Badaniem relacji między tym, co brzmi najpierw w uszach, a tym, co słychać przez mikrofon i słuchawki. Nasłuchiwanie otoczenia ma w sobie coś z zastygania. Zatrzymuję się w jakimś miejscu, oddycham wolniej, próbuję być niesłyszalny. Wówczas otwiera się przede mną określone mikrouniwersum ze swą niepowtarzalną dynamiką, dźwiękami, ich kolorem, strukturą i rytmem. To jak haust świeżego powietrza, który dociera aż do szczytu płuc. Za pomocą słuchania i field recordingu nadal można praktykować starą sztukę znikania, aż do zatarcia granic kultury autorskiej, wszechobecnego selfie i nieustannego procesu podkreślania obecności. Słuchanie pozwala zniknąć, odrzucić potrzebę kontroli nad światem. Oddycham, słucham, stoję na lekko ugiętych kolanach, aby niezbyt obciążać w długim trwaniu kręgosłup. To wszystko. Dźwięków, które w takiej sytuacji generuje ciało, i tak bywa za dużo. Faza słuchania przez mikrofon to moment weryfikacji pracy umysłu, akceptacji niuansów otoczenia, które bezwzględnie wyłapuje mikrofon, a które pobłażliwie traktuje ludzkie analogowe ucho. Słuchanie jest doświadczeniem jedności miejsca i czasu. Żadnych spekulacji w stosunku do dźwiękowego obiektu. Myśli krążą wokół miejsca, próbują wciągnąć umysł w grę kontekstów. Najsilniejsze z tego jest trwanie, bezruch. Ciało wystawione na próbę, ból i skurcz mięśni, wysiłek ścięgien. Słuchanie nie jest teorią, jest praktyką.
Wejściem w świat ograniczeń ciała, które chciałoby zapomnieć o trwaniu w jednej pozycji. Rozpoczynam. Rekorder już zapisuje. Mikrofon działa poprawnie. Słucham za pomocą słuchawek. Moment przejścia dźwięku, który jest niewidoczny dla oka, do zapisu cyfrowego. Nagrywający jest jedynym świadkiem tej przemiany. Część dźwięków pozostanie w obszarze umysłu, w pamięci, także w pamięci ciała, w mięśniach, ścięgnach i bólu nadgarstka. Rejestrując, zapisuję sekunda po sekundzie moment, który znika. Żeby słuchać tego, co znika, należy także zniknąć. Pójść za dźwiękiem, który gaśnie.
Agnieszka Gajewska, Stanisław Lem, Wypędzony z Wysokiego Zamku, Wydawnictwo Literackie. Ta pasjonująca książka jest nie tylko arcykompetentną, wzorcową biografią autora Solaris, opartą na oryginalnych badaniach autorki, która już wcześniej w książce Zagłada i Gwiazdy dała się poznać jako nowatorska interpretatorka twórczości Stanisława Lema. Prowadząc swoją opowieść językiem wartkim i arcyprecyzyjnym, zachowując dystans do swojego bohatera, Gajewska mądrze i przejmująco opowiada o polskiej kulturze czasów P R L u, o relacjach między pisarstwem a polityką, o egzystencji naznaczonej katastrofą i przemilczeniem.
Opuszczony gabinet przytłacza pustką. Za dużo tu książek, za mało życia. Zdjęcia wnuczki, jej laurki i bibeloty giną w natłoku ton papieru i zapachu znanego z czytelni naukowych. Brakuje tego, czego zazwyczaj brak po śmierci bliskich. Głosu, harmidru, zapraszającego gestu. I to mimo gościnności opiekunów tego miejsca i ich troski o domowe archiwum. Obok kolejny opuszczony pokój z zamkniętymi drzwiami, do którego od wielu miesięcy nikt nie wchodzi. Dokładnie od dnia, kiedy umarła Barbara Lem. Cisza, której nie przerywa nawet szelest przekładanych stron. Jeden karton z niespalonymi rękopisami. Niełatwo się w nich połapać, ponieważ uniknęły płomieni wyłącznie przez przypadek. Stosy książek przytłaczające nawet bibliofila. Aż trudno uwierzyć, że to właśnie stojąca na ogromnym biurku maleńka maszyna do pisania jest przyczyną tej lawiny, która wypełnia rzędy półek i całą piwnicę. Nawet limitowane przydziały papieru nie były w stanie zatrzymać produkcji w fabryce Lem.
Od wielu lat nie jestem już właścicielem moich książek ani dzieł. To raczej ja jestem ich własnością. Napisze Stanisław Lem w eseju Przypadek i ład z lat osiemdziesiątych.
Andrzej Kopacki, dwadzieścia jeden wierszy w przekładach i szkicach. Wydawnictwo Oficyna. Kopacki zabiera nas na forsowną wycieczkę przez dwadzieścia jeden niemieckojęzycznych utworów, od Goethego przez Rilkego i Bachmana po Enzensbergera. Wycieczkę, która wszakże pod jego przewodnictwem okazuje się najczystszą intelektualną przyjemnością. Szczegółowo, a fachowo objaśniając rozwiązania przekładowe, na które się zdecydował, nie kryjąc przy tym tłumackich rozterek, autor wnika w samą istotę przekładanych wierszy, odsłania ich biograficzno-historyczny kontekst, pokazuje ich anatomię i siłę, dając nam tym samym wielką lekcję czytania.
Nad dołem z chlupiącą szczyną, ze śmieciem w plamach juchy, kucam, kolana pod brodą, bzyczą błyszczące muchy. Patrzę na brzeg pod lasem, przegniłą łódź, ogródki, w maź cuchnącą rozkładem plaskają kału grudki. Błądzą mi w uchu dźwięczne frazy Hölderlinga. Śnieżnoczystym obłokom zwierciadłem jest uryna. Teraz wszak garony cud, nurt pozdrów szeroki, waha się chwiejny chód. Pryskają spod stóp obłoki. Jest rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty. Günter Eich w obozie jenieckim pisze wiersze godziny zero. Także ten, od pierwszej strofy narzucający wykładnię mocnej metafory. Wykładnia brzmi: Niemcy są latryną. Od razu też trzeba spytać, czy przypadkiem użycie takiej metafory nie chce tu być sposobem na załatwienie sprawy, która jest nie do załatwienia.
Tomasz Szerszeń, Wszystkie wojny świata. Wydawnictwo Słowo Obraz Terytoria. Instytut Sztuki Polskiej Akademii Nauk. Ten zbiór esejów to rzecz zarazem uczona, jak poetycka, skupiona na dziełach cudzych, a przecież niezmiernie osobista. Analizując przede wszystkim filmy i fotografie współczesnych artystów, lecz nigdy nie tracąc z oka własnego doświadczenia, Szerszeń pisze tu z niezwykłą intensywnością o raz po raz powracającej katastrofie wojny i zniszczenia.
I o raz po raz podejmowanych próbach estetycznie i etycznie wiarygodnej reprezentacji katastrofy, o nawracających wysiłkach pokazania tego, co najgorsze.
Na okładce pierwszego numeru Polskiej Sztuki Ludowej, listopad-grudzień tysiąc dziewięćset czterdziesty siódmy, numer pierwszy, drugi, widnieje fotografia figury Chrystusa Frasobliwego w koronie cierniowej. Rzeźby, która została znaleziona w kapliczce nad Wisłokiem we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, miesiąc po formalnym zakończeniu akcji Wisła. Figura zwana też myślicielem sfotografowana jest bokiem, w sposób, który najlepiej oddaje jej smutek, cierpienie, zadumę. Poza Chrystusa Myśliciela przywodzi bezwiednie na myśl dürerowską melancholię i zamarłego w bezruchu anioła. Postać z okładki pierwszego numeru Polskiej Sztuki Ludowej odwraca wzrok od świata, w którym dopiero co skończyła się wojna. Akronim P S L oznaczał wtedy także niszczoną właśnie przez komunistów partię wywodzącą się z lewicowego ruchu ludowego, Polskie Stronnictwo Ludowe, której dni były już policzone, zauważa etnografka Magdalena Zych. Odwrócenie wzroku to gest, który w tym wypadku wyraża zarówno przerażenie i smutek z powodu wojennej i powojennej rzeczywistości, empatię wobec całego cierpienia świata, ale również odmowę patrzenia, pragnienie unicestwienia zniszczonego świata poprzez odwrócenie wzroku, zamknięcie oczu.
Jerzy Szperkowicz, Wrócę przed nocą. Wydawnictwo Znak, Litera Nowa. Ta wstrząsająca książka to zapis poszukiwań prawdy o ostatnich godzinach życia rodziców autora, zamordowanych podczas wojny przez białoruskich sąsiadów. Podróż na terytorium dzieciństwa jest tutaj zarazem wyprawą do krainy zła. Opis szczegółu i zapis rozmowy łączą się z nieustanną autorefleksją, a nieskrywana uczuciowość z opanowaniem. Cała ta oszałamiająca kombinacja nie byłaby zaś możliwa, gdyby nie mistrzowski język tej książki. Nieskończenie zwrotny, na przemian czuły, tnący i dowcipny.
Jest wczesny ranek, połowa października tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Dom jeszcze śpi. Mama zerwała się do dnia i karmi piersią śpiącą Irenkę, urodzoną trzy miesiące wcześniej. Sama umyta, ubrana i pełna energii. Wyrusza do Naur odebrać wyprawkę z tych przygotowanych dla chłopca i dziewczynki i oddanych tam na przechowanie.
Do Naur jest około osiemnastu kilometrów. Cóż to dla naszej mamy? W południe będzie na miejscu, a przed nocą z powrotem. W najgorszym przypadku, w razie otarcia czy skaleczenia stopy, zanocuje u zaufanej kumy, a w południe, jak gdyby nigdy nic, zamelduje się w górach. Dom jeszcze śpi. O zamiarach mamy wie tylko Danusia. Mama nie powiedziała nic ojcu, który na pewno nie puściłby jej na tak ryzykowną wyprawę, ani stryjostwu. Danusi mama zdradziła, że idzie też pobrać nieco pieniędzy powierzonych tej zaufanej przyjaciółce. Wreszcie dołożymy się do utrzymania domu, który od kilku miesięcy udziela gościny naszej piątce. Dołożymy się porządnie. Ta przyjaciółka o nazwisku Alena Zacharewicz, oprócz sporej sumy węgielków, czyli rubli, przechowuje także pierścionki, bransolety i naszyjniki, pamiątkowy świecznik z Ostrej Bramy oraz bardzo ważne dokumenty. W razie czego mamy się do niej zgłosić.